Być może nigdy do tej pory Kościół nie znalazł się wobec tak poważnej próby, jaką jest próba antychrysta. Byliśmy przyzwyczajeni do tego, że jeśli Kościół ma cierpieć, jeśli Kościół ma być atakowany, to będzie to dokonywało się ze strony jakiejś wrogości z zewnątrz. Tak jak było wiele prób Prometeuszy, którzy usiłowali się buntować przeciwko temu, co boskie, temu, co wieczne, wzniecając rewolucję. Przechodziliśmy różne rewolucje antychrześcijańskie, antykościelne, ateistyczne, bolszewickie. W tej chwili być może mamy do czynienia z czymś innym, co można dzisiaj bardziej przyrównać nie do Prometeusza, czyli buntownika, rewolucjonisty, radykalnego wroga Kościoła chrześcijaństwa, ale do jego brata z greckiej mitologii, innego tytana, który się nazywał Epimeteusz. Epimeteusz oznacza dokładnie yy, mówić wspak, odwracać wszystko do góry nogami. Epimeteusz to jest symbol tego, co jest nieokreślone, co jest bezwładne. Dzisiaj wielu mówi, że znamieniem naszych czasów postnowoczesności, tego, co przenika przez naszą kulturę, przez uczelnie, do których chodzimy, przez nasz sposób myślenia, to jest płynność. Płynność, woda, powietrze, coś, czego nie można złapać, określić. Strategzy wojenni mówią, że najbardziej skuteczną metodą walki, niszczenia wroga to jest y, ofensywa z wody, bądź, czyli z morza, bądź z powietrza. Dzisiaj wszystko staje się płynne, dzisiaj wszystko staje się chaotyczne. Tracimy orientację, tracimy pewność co do znaczenia pojęć. Tracimy także pewność co do tego, co znaczy być chrześcijaninem, katolikiem, co znaczy być człowiekiem wierzącym. Czy to jest to samo, co być religijnym, czy, czy to jest to samo, co się zaangażować w jakieś sprawy tego świata.
Władimir Sołowjow mówił, że kiedy pojawi się antychryst, to będzie wielkim humanistą, będzie człowiekiem zainteresowanym proponowaniem ludziom dobra, dobrego życia, dobrego zagospodarowania ziemi, dobrego układania sobie stosunków między innymi ludźmi. Wyda- będzie się wydawało, że to wszystko jest dobrem. Będzie przyjacielem ludzkości, przyjacielem zwierząt, wspierającym tych, którzy walczą o prawa osób, którzy będą walczyć z krzywdą, z wiwisekcją, z niesprawiedliwością. Dzisiaj jesteśmy w takim momencie, jakby, mimo że jesteśmy religijni, zniknął nam już sprzed oczu Chrystus, bardzo często także osobowy Bóg. Dzisiaj religijność nie polega już na tym, że wierzę w Boga, wierzę w Chrystusa jako jedynego Pana i Zbawiciela, ale religijność oznacza, że jestem gotowy uznawać absolut, czyli absolutyzować coś. Bardzo często dzisiaj absolutyzujemy nasze życie tutaj na ziemi. Antychryst będzie nas usiłował przekonać, że nie istnieje żaden inny świat poza tym, który mamy w rękach, więc mamy się zająć nim. Nie istnieje żadna inna matka jak Matka Ziemia. Dlatego dzisiaj coraz częściej się mówi o Matce Ziemi, która nas zrodziła i która kiedyś przyjmie nasze kości, więc matkę trzeba szanować, więc matce trzeba poświęcać wiele energii i składać wiele ofiar. Dlatego stajemy się ekologiczni, dlatego stajemy się mm, przewrażliwieni na punkcie jakości jedzenia, także zdrowego ciała, zapominając też o tym, że życie człowieka idzie poza śmierć, że jest coś takiego jak Królestwo Niebieskie, że jest ktoś, kto zwyciężył śmierć, wrócił z cmentarza. No jeśli jest wie, coraz więcej ludzi, którzy daje się przekonać do takiego właśnie sposobu patrzenia, to znaczy, że antychryst już jest i odnosi swój triumf. I on się przyciska także do Kościoła. Święty Augustyn mówił, że w Kościele istnieje pewne napięcie między Jerozolimą a Babilonią, między świętością a światem grzechu, gorliwością i obojętnością, miłością do Boga tak mocną, że jest posunięta aż do pogardzenia samym sobą i własnymi sprawami, a miłością do człowieka tak potężną, że jest człowiek w stanie pogardzić Bogiem i jego prawami. Augustyn wyobrażał sobie, że, istnieje, że istnieją jakby dwa miasta, między którymi się porusza nasze życie jak bieguny, mogą nas przyciągać. Miasto, w którym dominuje miłość do Boga i miasto, w którym dominuje miłość własna do samego siebie.
Natomiast papież Benedykt przypomniał nam kilkukrotnie już, a ostatnio w dwa tysiące dziewiątym roku, postać pewnego teologa zapomnianego z czwartego wieku chrześcijaństwa. Nazywał się Tychoniusz. Właściwie on pozostawił nam pierwszy znany komentarz do Apokalipsy. Tychoniusz mówił, że w Kościele, Kościół nie tak jak Augustyn mówił, znajduje się między dwiema cywilizacjami, dwoma miastami. Miastem Boga i miastem człowieka, który o Bogu zapomniał. Nie mówi. Powiedział, że w Kościele znajdują się wewnątrz jakby dwa bieguny. Są ci, którzy kochają Boga i stają się uczniami Chrystusa, a także wewnątrz Kościoła są ci, którzy zaczynają Boga lekceważyć, przyzwyczajają się do Jego nieobecności i którzy odwracają się plecami do Chrystusa, zaczynając służyć sami sobie, swoim własnym celom. Tychomiusz wyobraził sobie, że w jednym kościele znajduje się ciało Chrystusa i ciało Antychrysta. I że to ciało Antychrysta będzie tak bardzo rosło i, i ilość ludzi będzie przyznających się do tej części będzie tak bardzo pęczniała i narastała, że w pewnym momencie wezmą górę i wtedy pojawi się anomos, człowiek nieprawości. I pojawi się wtedy, wyleje się na świat również tajemnica czy misterium nieprawości i wtedy właśnie przejdziemy próbę dominacji czy dyktatury Antychrysta. Papież Benedykt przestrzegał, mówiąc, że kto się jemu nie podda, będzie ekskomunikowany z tego społeczeństwa, będzie lekceważony i rugowany z tego świata. Przecież odczuwamy to na co dzień, że kto się przyznaje do Chrystusa w swoim sposobie przeżywania małżeństwa, rodziny, w swoim podejściu do pracy, do ojczyzny, do spraw najważniejszych, to najpierw spotyka się z ironią, wyśmiewaniem, a potem spotyka go lodowata obojętność, wykluczenie, nie branie pod uwagę, nie zapraszanie na salony. Tak wygląda dzisiaj próba antychrysta. Tym bardziej będzie trudno się jej oprzeć. Żeby się jej oprzeć, potrzeba ludzi, którzy są gotowi na świętość, którzy są gotowi na męczeństwo, tacy jak Romano Amerio, jak Antonio Rosmini, jak John Henry Newman, jak Jan Paweł drugi, jak Dolindo Ruotolo, o których piszę w tej książce Między Chrystusem a Antychrystem. Ludzi także, którzy są gotowi zaangażować wszelkie swoje siły duchowe i wszelkie swoje siły intelektualne, żeby wybronić także brzmienie dogmatu, pojęć, prawd wiary, słów, którymi się na co dzień posługujemy, którzy nie pozwolą wykraść, wykraść sobie edukacji własnych dzieci, czy także kultury, w której się poruszamy, którą oddychamy. Jesteśmy w tym miejscu, gdzieś na, w polu walki między Chrystusem a Antychrystem, między Zbawicielem, który nas prowadzi do życia wiecznego, i pseudozbawicielem, który nam proponuje religię skupienia się na samym sobie, na własnym dobrostanie, na własnym ego. Walka trwa.